<laughs> Jesteś gotowa, Barbie?
Nieco się denerwuję. Czy tam w pudełku coś się rusza?
Hej, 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 nie podglądaj, bo zepsujesz wyzwanie.
A więc to wyzwanie.
Tak, a poza tym to już to nagrywam. <laughs>
Czekaj, jak to? Dzięki, że mnie ostrzegłaś. <laughs> Witamy wszystkich. Jak pewnie zauważyliście, dzisiaj filmuje moja siostra Skipper. No i ma dla mnie jakieś wyzwanie.
Okej, otwórz pudełko.
Pam, pa, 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 pam. Czyli dziś będzie pieczenie.
<laughs> Zgadza się. <laughs> Okej, rzucam ci wyzwanie. Masz odtworzyć ten epicki piętrowy tort, który zrobiłaś na 20. rocznicę rodziców.
A, nie ma problemu. Dam sobie radę.
Masz 2 godziny.
Co? O, wiesz, to trochę mało czasu.
I nie możesz mieć przepisu.
Skipper!
Za trudne?
No dobra. Zbyt słone. To nie jest dobry przepis. Muszę dać więcej cukru. O, za dużo cukru. Czekaj, jakie to było wyzwanie?
<laughs> Nie z pizzą, chociaż wygląda apetycznie. Mogę się poczęstować?
<laughs> Oczywiście.
<laughs>
Od nowa! Okej. Chyba mi się udało. Ach.
Jednak się nie udało.
Jeszcze, jeszcze, ale uczę się na błędach i jestem coraz bliżej osiągnięcia celu. Jedna łyżeczka soli, jedna szklanka cukru. Tak. Tadam! Okej, trzymajcie kciuki.
<laughs> Jeszcze 10 minut!
Okej.
I koniec czasu. Proszę już wszystko odłożyć.
Koniec!
Wow! Wygląda nawet lepiej niż ten ostatni tort. Nie mogę uwierzyć!
<laughs> Dzięki! Jak widać, potknięcia przynoszą całkiem niezłe rezultaty.
I całkiem niezłą pizzę. Mogę jeszcze kawałek?
Hej, jeszcze nie skończyłyśmy!
Co? A to nie koniec?
Ty mi powiedz, jesteś reżyserką.
Tak, już koniec.
Pa!
So you start by putting the red.
Wow!
Together. Group shot.